A nie, nie, to znowu ta twoja durna zazdrość. Wiesz co? Wiesz co, idź się leczyć, wiesz? Leczyć się idź.
To ty idź się leczyć. Podobno dobra motywacja działa cuda. Chyba jest... To chyba jest miłość do jasnej cholery.
O Jezu, proszę cię, nie bluźnij. Nie bluźnij.
Ja nie pojechałem do matki. Tak jak chciałeś. Ja poddaję się terapii. Tak jak chciałeś.
Nie no, co ty robisz?
Wiadomości oglądam.
O nie, nie, nie oglądasz, nie. Nie no, przecież obiecałam. No właśnie! A, to ma pilota, ten ma władzę!
Oddajemy pilocika, oddajemy, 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 oddajemy. Musisz.
Tyś moją drugą połową, tyś dopełnieniem moim.
Tyś moją drugą połową, tyś dopełnieniem moim.
Tyś dopełnieniem moim. Ale zanim mi odpowiesz na to pytanie, to mi odpowiedz, czy mi odpowiesz na to pytanie.
Co?
No pytam, czy mi szczerze odpowiesz?
Ale to są dwa pytania.
Czy uzyskam odpowiedź?
A na które pytanie?
A na ostatnie pytanie, które ci zadałam.
Ale to już jest kolejne trzecie pytanie.
Żądam odpowiedzi na moje pytanie.
Ależ ja ci udzielę odpowiedzi na twoje pytanie, jak tylko zorientuję się do jasnej cholery. Jakie jest to pytanie? Wtedy natychmiast udzielę ci odpowiedzi.
A czy ty musisz się tak wydzierać? Wszyscy sąsiedzi muszą słyszeć, jak ty mnie traktujesz.
To są kolejne dwa pytania. To na które mam odpowiedzieć?
Odpowiadasz na moje pytanie, tak czy nie?
Tak.
No. No.
A nie zaprosiłem cię do McDonalda? Na Big Maca i frytki! Co, teraz głupio ci, co? <laughs>
Zabieg maki. Żegnam pana, panie Smutek. <laughs> Żegnam pana, panie Smutek. Pa, pa. <laughs> A doktor Waliszewska i jej mąż przerobili w sześciuteńkie ćwiczenia doktora Czekaj, pchajziu. Nie dramatyzujmy, nie układa się, no, no po prostu. Bierze się rozwód. No widzisz, no, no wszyscy się teraz rozwodzą. Ale jak, jak, jak w ogóle mówisz komuś, że jesteś żonaty z tą samą osobą przez dwadzieścia lat, no to patrzę na ciebie jak na wariata.
Mhm. No tak, ja to w ogóle unikam tego tematu.
No ale, no ale jak cię ktoś zapyta?
A to mówię, wiesz, że, że jesteś moją drugą żoną.
A.
<laughs>
I powiedziałeś, i powiedziałeś do niej to swoje o, pardonsik!
Pamiętam, no. Białą w zielone kwiatki.
Zielono w białe, no.
No. I potem ją pośliniłaś i...
No.
I,
I wytarłam czarny ślad na czole, który zostawiła latarnia.
i tak to się zaczęło.
Miłość, moje nozdrza wietrzą miłość. Miłość, moje stopy tańczą miłość. Miłość, miłość wypełnia mnie od czubka głowy aż do pięt. Wiesz co, on jest teraz prezesem Regionalnego Stowarzyszenia Anonimowych Samobójców.
To jest nie do zniesienia.
Co?
Twój stosunek do seksu.
Mój stosunek?
Czy ty w ogóle widziałaś się kiedyś podczas stosunku?
Zawsze staram się patrzeć w to lustro, które przytwierdziłeś do sufitu. Ale twoja głowa mi wszystko zasłania. Bardzo ty. Ja w ogóle nie jestem taka wyluzowana.
Ale ja chciałem cię uczyć, ale ty nie chciałaś.
A ty zawsze to jakiegoś bezosobowo robiłeś, jakbym ja to nie była ja, wiesz, a to, to stosunek to jest coś takiego, wiesz, to jest coś takiego, coś takiego uroczystego, jak, jak ślub, o, jak ślub.
Chyba pogrzeb. I, i śmigasz chyłkiem do sypialni, wskakujesz pod kołdrę, bierzesz książkę i udajesz, że leżysz już tam od wczoraj.
To, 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 to ile ich było?
Mnóstwo. Ja ci mówię, ich jest ich mnóstwo wszędzie.
No to ile ty razy mnie zdradziłeś?
Ja?
Nie jestem za tobą w czerwonej czapeczce, wiesz? Potworne chwasty wpełzają do mojej głowy, ja chcę o nich zapomnieć!
Lecz w mym życiu jesteś ty, dlatego żyć się chcę. Myślałem, że ten wieczór spędzimy razem. Ale ciebie nie było. Pewnie byłaś u któregoś z tych swoich lekarzy. Upiłem się na smutno i gadałem bez sensu do twojej gitary, jakby była tobą. I wyjedziemy gdzieś. Ja mam tyle zaległego urlopu, że możemy jechać nawet na dwa tygodnie. Drodzy Państwo, chcieliśmy serdecznie podziękować za tak liczne przybycie. My nawet nie spodziewaliśmy się, że tyle osób przybędzie. To jest dla nas ciężki szok.
Kiedyś drugiego Adama i
Ja mam pytanie. To jest drugi raz.
O dziękujemy.
O właśnie. Proszę Państwa, dziękujemy, naprawdę to jest niesamowite.
A będzie trzeci?
Proszę Państwa, zapraszamy do odwiedzania naszej strony internetowej.
Państwu oczywiście.
Proszę sprawdzać terminy. Mamy nadzieję, że będzie tak fajnie, ciasno i ciepło jak teraz.
Jeżeli się Państwu podobało, to polecajcie, no bo chcielibyśmy grać. To jest wielkie, w ogóle fantastyczne uczucie grać do takiej dużej sali. Przepraszamy tych, którzy stoją i bardzo, bardzo dziękujemy Państwu za przybycie. Ja też prywatnie bardzo dziękuję swoim znajomym, Tomek swoim zapewne.
Byliście świetną publicznością, naprawdę ciężko było to opanować.
Pan Jerzy Wiśniewski, radny ze Starej Wiśni.
Przewodniczący Komisji Polityki Społecznej, czyli tej komisji merytorycznej, która się zajmuje również kulturą. Nie mogę sobie odmówić tego, żeby pochwalić się troszeczkę. Wiele pracy, wiele pracy i trudu kosztowało powołanie tej filii G O K u tutaj u nas. I powiem tak, że nic większego i większej radości nie ma dla artystów, twórców i dla tych, którzy są związani z kulturą, jak tak liczna widownia, która podnosi bicie serca i radość w duszy artystów, że mają tak wspaniały odbiór. Na pierwszym spektaklu, na premierze było tyle samo albo więcej ludzi i mam, że na następnych przedstawieniach również tak będzie. Cieszę się, że była to trafiona decyzja, że powstała ta filia. A jeszcze większe szczęście mamy, że mamy tak wspaniałych ludzi, którzy tutaj pracują, którzy tworzą, którzy są z nami i mam nadzieję, że to nie jest ostatni spektakl, będą następne. I że studia, tak.
Też mamy taką nadzieję.
To wszystko, to wszystko, co tutaj jest, to jest wspólnymi siłami zrobione.
Specjalnie przygotowane na tę premierę, proszę Państwa, wszystko.
Tak, tak.
Jeszcze raz dziękujemy.
I że nas, tak. Studio teatralne, które tu powstanie, również ściągnie amatorów. Wystawimy taki spektakl, gdzie będziemy wszyscy aktorami.
Zapraszamy.
Szanowni Państwo, mówi do Was Adam. Drodzy małżonkowie, narzeczeni, wy wszyscy, którzy przybyliście tu dzisiaj ze swoimi partnerkami czy też partnerami.